Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, gdzie znaleźć artefakty obcych trzeciego tygodnia. Pierwszy znajduje się w Siorbanych Szuwarach, budynku, z którego wystają rury. Jest on tutaj u góry. Drugi znajduje się w Kościanych Krańcach. Jest bardzo widoczny, więc łatwo go tutaj znaleźć. Trzeci znajduje się w Koralowym Kasztelu, największej budowli w tym miejscu. Ostatni znajdziemy w Skalistych Skarpach, w tym miejscu na łodzi. Tak więc z mojej strony to by było wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!